Teatr Polski to jest nasz drugi dom, życie nasze. Spędziłam życie. W operze 4 lata i tu 33, no to ja życie tu spędziłam. To jest mój dom tu. Nie było dla dzieci czasu, nie było dla domu czasu, nic nie było. Same się dzieci po podwórku chowały, wszystko takie było.
Przychodziło się, biegło się do pracy, bo człowiek to lubi, co robi. Bo żeby nie lubiał, to by tu nie siedział. No, z wyboru.
Tym bardziej, że było bardzo dużo kostiumów zawsze, bardzo dużo. I były takie wypracowane kostiumy. Przecież to scenografowi to wymyślały, to były piękne kostiumy zresztą, bardzo ładne.
Wrocław był miastem teatralnym od zawsze, również w czasach niemieckich, w czasach, kiedy to miasto nazywało się Breslau. Gdy się pomyśli o początku XX wieku, to sytuacja teatralna była absolutnie rewelacyjna, porównując do tego, co mamy dzisiaj. W teatrze we Wrocławiu działało 7 stałych scen, działało mnóstwo jakichś scenek ogródkowych, okazjonalnych, sezonowych. W gruncie rzeczy było tutaj do dyspozycji ponad 8 tysięcy miejsc w teatrach. Przy Theaterstrasse 3, czyli właśnie przy Zapolskiej, postawiono budynek teatralny. Ten budynek teatralny inaugurował swoją działalność w 1906 roku. Pod koniec wojny zdaje się jakaś bomba zapalająca, a być może znowu pożar, który jakoś się odcisnął na historii tego teatru, wywołany przez człowieka, nie wiadomo. W każdym razie spłonęła widownia. Natomiast budynek się zachował, kurtyna metalowa żelazna opadła i scena, całe wyposażenie, całe urządzenia się zachowały. Po wojnie tutaj się w ogóle były jakieś garaże, takie powiedzmy miejsca, gdzie naprawiano samochody, różne inne pojazdy potrzebne wtedy we Wrocławiu. Całe życie teatralne zaczęło się, jak pamiętamy, w dzisiejszej Operze Wrocławskiej, czy w tym miejskim teatrze.
To było bardzo, bardzo dawno, <laughs> kiedy byłam piękna, młoda i wysoka, tylko teraz wzrost został. <laughs> Więc to był koniec 46 roku. Zadebiutowałam właśnie w Damach i Huzarach. Graliśmy na spółkę z aktorami, śpiewakami z opery. Mieszkaliśmy w hotelach. Jak tylko były jakieś zjazdy intelektualistów, to musieliśmy się wynosić z hotelu i mieszkaliśmy wtedy w garderobach w teatrze.
Ciągle była ta potrzeba odzyskania tego budynku i tak się stało w grudniu 1950 roku. Wreszcie to Szletyński, który tę pracę zintensyfikował, trzeci dyrektor, jednak to już nie on otworzył tą scenę, otworzył tę scenę kolejny, czwarty dyrektor Teatru Polskiego po wojnie, czyli Zdzisław Karczewski, aktor, który rozpoczął tej pracę razem z drugim dyrektorem, czyli z Waldenem. Otwarto ten budynek przedstawieniem, które w sumie nie zapisało się specjalnie w ważny sposób w historii tego teatru. Był to po prostu produkcyjniak Rojewskiego, 1000 walecznych.
Ilość sztuk była ograniczona nakazem Ministerstwa Kultury i Sztuki i przeważnie to były sztuki rosyjskie.
W zeszłym tysiącleciu tutaj przyszedłem. W 1965 roku, proszę pani, to jest kawał czasu jak diabli. Jest parę takich spektakli <clears throat> z czasów dyrekcji pani Krystyny Skuszanki, to jej premierowy spektakl, w którym zresztą grałem. To było Jak wam się podoba Szekspira i to był niezwykły spektakl po prostu, który <clears throat> został w pamięci tych, którzy byli na scenie i tych, którzy ten spektakl oglądali. I właściwie od tego spektaklu zaczęło się mówić o teatrze polskim w Polsce, prawda?
Zagrałam tu rolę w znakomitych przedstawieniach. Konstancja w Amadeuszu, Greta w Pułapce w reżyserii Jerzego Jarockiego, niedawno Stawska w Lalce w reżyserii Rubina, Masza w Trzech Siostrach i Hanna Wendling, tytułowa rola w spektaklu reżyserowanym przez Krystiana Lupę.
Z tą sceną związane były ważne wydarzenia teatralne, ważne przedstawienia, które budowały markę i rangę teatru, dzisiejszego Teatru Polskiego w Polsce. Był to jeden z najważniejszych, już nie tyle mówię zespołów, ale jeden z najważniejszych miejsc teatralnych, do których każdy krytyk, każdy miłośnik teatru musiał przyjechać, żeby zobaczyć, co najważniejszego w teatrze w Polsce się dzieje. No i przyszedł rok 94, styczeń, kiedy znowu to się wydarzyło, nie wiadomo jak to się wydarzyło, w każdym razie spłonęła widownia.
Dowiedziałem się o pożarze w ten sposób, że go zobaczyłem, ponieważ szedłem do sklepu nocnego, który był tutaj przy hotelu europejskim i z ciekawości samej podszedłem i nagle zobaczyłem mnóstwo wozów strażackich i wodę i to był dla mnie ogromny szok, bo nagle zobaczyłem, że teatr, w którym dopiero byłem od chwili tak naprawdę mojego życia, nagle przestaje istnieć, to znaczy nagle się pali. I potem jak siedzieliśmy na tych zgliszczach, ludzie, aktorzy tacy jak Igor Przegrodzki czy Iga Majer płakali tu na tych zgliszczach, a ja, młody adept sztuki aktorskiej, siedziałem i tak nie bardzo wiedziałem, o co chodzi, ale to, co mną tak wstrząsnęło najbardziej, to to, że nagle gdzieś plan na życie, każdy młody człowiek sobie planuje swoje życie zawodowe, nagle spalił się, po prostu się spalił.
Przyjechałem tutaj o pierwszej w nocy, zobaczyłem lawy, jakąś Niagarę tutaj na widowni, hektolitry wody, które spadały z ostatniego piętra na widownię. Jakaś totalna rozpacz po prostu. Byłem pod wielkim wrażeniem tej scenografii z jakiegoś filmu katastroficznego i to było naprawdę przeżycie duże. Następnego dnia, kiedy już tylko zobaczyliśmy zgliszcza w tym teatrze, Jerzy Grzegorzewski powiedział, że to jest najlepsza scenografia, jaką można sobie wymyślić. I nawet takie również ironiczne komentarze pojawiały się, żeby tej widowni nie zmieniać.
Italia, Italia! Nudny, pusty, banalny kraj. Szmuc, Ungeziefer und Ehrlichkeit. Gdyby nie wspomnienia młodości, wolałbym nic o tym kraju nie wiedzieć. <laughs> Głowa przy głowie, głowa na głowie i ślepe głowy kokosowych orzechów.
Jedyne przedstawienie, które się odbyło w tym zniszczonym budynku teatralnym, to właśnie telewizyjny zapis specjalnie zrekonstruowanego przedstawienia Złowiony, rekonstrukcje, które Jerzy Grzegorzewski tutaj przygotował. I był to jeden pokaz, który był rejestrowany przez telewizję, dlatego możemy go do dzisiaj oglądać i do dzisiaj to przedstawienie niesie nieprawdopodobną, nieprawdopodobną siłę, nie tylko ze względu na wybitnych aktorów, którzy w nim wzięli udział, wybitnego śpiewaka, muzykę graną na żywo, ale również tę absolutnie unikatową scenerię, którą jest po prostu spalony teatr. Spalony teatr, który jest takim znakiem, symbolem bardzo mocnym, bo to przecież symbol jakiegoś, może nie tyle upadku, co symbol uderzenia w kulturę.
Przerażające przedstawienie, jakieś dojmujące z zapachem tego pożaru. Myśmy, oglądając ten spektakl wielokrotnie, gdzieś mieli przed sobą to, jak ta spalona scena pachnie. Ten zapach ja mam do dzisiaj właściwie w pamięci i on nie opuszcza mnie. No to było przeżycie naprawdę duże.
Pożar teatru sprawił, że powstała scena na Świebodzkim i ona na pewien okres czasu odebrała zainteresowanie tym miejscem. Większość reżyserów, która przychodziła pracować, swoje pomysły widziała w przestrzeni Świebodzkiego.
Owszem, się czuję aktorem sceny na Świebodzkim, niemniej to zawsze tak inaczej się czuję, kiedy się gra na tej dużej scenie. Jestem aktorem Teatru Polskiego, gram w sztuce granej na dużej scenie tego teatru. No to jest tak mobilizujące.
Żebym mógł z Tobą mówić. Żebym mógł powiedzieć, jesteś Bogiem.
Tutaj wróciłem z moimi kolegami, między innymi z Ewą Skibińską, Wojtkiem Kościelniakiem w sztuce Krystiana Lupy pod tytułem Kuszenie Cichej Weroniki. Ja aż strach się przyznać, bo to parę lat temu było, że do tej pory na tej scenie to Kuszenie Cichej Weroniki gramy.
Johannes by czegoś podobnego nie zrobił.
Jak wyjeżdżaliśmy z naszymi przedstawieniami za granicę, zawsze byliśmy zazdrośni o to, że inne teatry mają tak wspaniałą technikę i mogą korzystać z tak znakomitych narzędzi, których my w teatrze do tej pory nie mieliśmy.
Scena nie była remontowana od 1945 roku. Śmiało można powiedzieć, że w styczniu 2012 roku zastaliśmy scenę sznurowaną, a po roku modernizacji oddajemy ją w pełni zautomatyzowaną. W styczniu 2012 roku podnoszenie sztankietów, które są za nami, na których z reguły wiszą dekoracje, odbywało się przy użyciu mięśni ludzkich przy pomocy sznura. Teraz odbywa się za pomocą wyciągarki elektrycznej. W podsceniu wyczyszczono wszystkie rupiecie, które tam się znajdowały, łącznie z zasuwą burzową datowaną na rok 1942. Wymieniono cały park oświetleniowy, wymieniono nagłośnienie sceniczne oraz system komunikacji wewnętrznej.
Przed pożarem w latach 90. akustyka Starego Teatru pozwalała nam na granie wielu rzeczy muzycznych, nie posiadając jakiejś cudownej aparatury, fajnego sprzętu. Akustyka pomieszczenia była świetna i wszystko niosło. Po pożarze cały ten system nowoczesny, niezły, ale przebudowa widowni pogorszyła tą akustykę i potrzebowaliśmy sporo sprzętu i dużo gimnastyki, żeby było nieźle. Natomiast w tej chwili to, co dostaliśmy, najnowocześniejsze urządzenia, jakie można spotkać w tej chwili na świecie, poprawa akustyki i sceny, a głównie ekrany akustyczne na widowni, powinny poprawić to na tyle, że będzie można zagrać wszystko.
To moim zdaniem jeden z najlepszych momentów w historii tego teatru. Z jednej strony pod względem artystycznym, z drugiej strony pod względem technicznym. Ta nowa scena, przebudowa całego układu akustycznego budynku to z pewnością zupełnie nowe możliwości dla naszych twórców i mam nadzieję, że również niebawem poprawią się warunki oglądania tych spektakli przez widzów.
Nowoczesny teatr bez tradycji nie ma sensu w ogóle. Znaczy bardzo pieczołowicie odwołujemy się do tradycji teatru Krystyny Skuszanki, Jerzego Krasowskiego, czy do teatru Jerzego Grzegorzewskiego, czy do teatru, który tutaj wypracowywał Jakub Rotbaum ze swoimi aktorami, czy do teatru, który tutaj tworzył Jacek Weksler z Jerzym Jarockim, Krystian Lupa, który tutaj pracował. Wybitni, wielcy reżyserzy, wielcy artyści, oni zawsze Myśleli o tym, żeby teatr ich był nowoczesny. My, patrząc na to z perspektywy czasu, wiemy, że to jest nasza najlepsza tradycja, tradycja teatru europejskiego i ta tradycja stwarza również tę naszą nowoczesność. Ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby mieć świadomość tego, że teatr jest swego rodzaju harmonią, jest rozwojem i ta harmonia, która jest połączeniem tradycji z nowoczesnością, daje po prostu nową jakość w teatrze.
Przecież tutaj są ludzie, którzy pamiętają początki tego teatru. Przecież to jest w ogóle fenomenalne. Też obserwować legendy, które odchodzą. Ja czuję, że ja tworzę historię tego miejsca. I czuję, że ten zespół jest historią tego miejsca, że to jest zespół z jakąś tożsamością.
Ale jest coś takiego.
Wiele wspaniałych spotkań reżyserskich, wiele ról, które czegoś mnie tam nauczyły. Tutaj wychowały się dwójka moich dzieci, <laughs> które były obecne często nawet przy różnych próbach w garderobach, więc no, wielki sentyment do tego miejsca.
Ta scena gdzieś jest dla mnie takim trochę drugim domem i wszystkie te zakamarki, które tutaj są, jak teraz widzę, już bez kurzu, <laughs> no, mają dla nas takie znaczenie bardziej uczuciowe niż tylko i wyłącznie estradowe i wielkie, koncertowe.
Tak jak każdy aktor pewnie ma swoje piękne chwile, swoje mniej piękne chwile, coś tam zagrał świetnie, coś tam nie za bardzo. Ale ta scena dla mnie to jest moje życie artystyczne w całości.
Teatr trzeba kochać i teatr trzeba lubić, co się robi, poświęca się właściwie raczej, ponieważ w domu to człowiek nie miał czasu, szybko tempo, w teatrze była praca, a było przed premierą. Nawet moje dzieci walczą, żebym ja już odeszła, że już mi czas odpocząć, mamo, wystarczy. Ja mówię, co ja będę robić, ja bez teatru żyć nie mogę.
Program powstał w koprodukcji Telewizji Wrocław oraz Teatru Polskiego we Wrocławiu ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, budżetu Samorządu Województwa Dolnośląskiego oraz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.